System etykietujący Intrex 2001 PLUS to urządzenie przeznaczone dla branży farmaceutycznej i kosmetycznej do etykietowania produktów cylindrycznych z wydajnością około 100 sztuk na minutę. Dzięki zastosowaniu separatora gwiazdowego mamy możliwość łatwego przezbrajania między różnymi średnicami butelek. Etykieta nakładana jest po obwodzie, a wcześniej zadrukowywana takimi danymi jak numer produkcji, data przydatności, numer partii, różnego rodzaju kody kreskowe lub 2D. Oczywiście wszelkie nadrukowane dane zaraz po ich nadrukowaniu są sprawdzane. Sprawdzamy nadruk OCR-em i jakość nadrukowanych kodów. Po nałożeniu etykiety układ czujników sprawdza obecność etykiety na produkcie. Produkty bez etykiety lub z wadliwym nadrukiem zostają odrzucone z linii. Całość procesu etykietowania wyświetlana jest na dużym, przyjaznym, intuicyjnym ekranie HMI, dzięki czemu mamy kontrolę nad pełnym procesem.